Witam wszystkich już w drugim materiale dotyczącym renowacji popularnego Volkswagena Garbusa w wersji meksykańskiej. Ale zanim to chciałbym przekazać Wam kilka informacji takich uzupełniających y, dotyczące pierwszego materiału oraz rocznika Garbusa, ponieważ początkowo błędnie został odczytany numer oraz dokumentacji źle zweryfikowana data produkcji. Jest to wersja meksykańska, więc troszeczkę różni się od wersji niemieckich, dlatego początkowo troszkę nas to, to zmyliło i błędnie odczytaliśmy ten numer. Tak naprawdę zweryfikowaliśmy wszystkie oznaczenia, wszystkie cechy wersji meksykańskiej, która w dużym stopniu się różni od niemieckiej, dlatego nie można przyrównywać dwóch egzemplarzy wersji niemieckiej i wersji meksykańskiej do tego samego rocznika, ponieważ wersja meksykańska, tak jak w tym przypadku jest, zawiera, zawiera cechy, elementy Garbusa starszego wersji niemieckiej. I po numerze, w tym przypadku już numerze V I N, numeru, numerze silnika, jest to Volkswagen Garbus tysiąc dwieście w wersji meksykańskiej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Silnik ma oznaczenie D jeden, yy, sugerujący wersję meksykańską, a po siedemdziesiątym siódmym roku w wersji meksykańskiej była już jednostka o mocy czterdzieści koni mechanicznych, więc ta moc była zwiększona. Dlatego yy, zajęło troszkę nam dłużej poprawne zweryfikowanie roku produkcji, ponieważ dużo elementów nie pasowało nam, ale tak jak mówię, wcześniej przyrównywaliśmy go do wersji niemieckiej, a jest to wersja meksykańska. A więc wstępnie, tak jak już możecie zauważyć, pozdejmowaliśmy wszystkie takie elementy chromowane, e, wszystkiego rodzaju takie dodatki. Udało nam się odkręcić koła, ponieważ były bardzo zapieczone, nie dało niektórych się śrub odkręcić, więc żadna śruba nam się tutaj nie ukręciła. Więc wydaje mi się, że bez tych dodatków Garbus wygląda dużo ładniej, lepiej. No jeszcze nie zdemontowaliśmy tych paskudnych lusterek, ale już tutaj zdemontowaliśmy i znaczek, ten grill, ta listwa powinna być przesunięta do tyłu, bo ona jest źle tutaj zamocowana.
Zdemontowaliśmy również elementy wnętrza. Tutaj niestety klamka jest niesprawna, więc zobaczymy do wnętrza od strony kierowcy. Oczywiście zdemontowane boczki. Możemy już tutaj zweryfikować stan drzwi. Mamy tu dużo, dużo rodzaju kołków. Widać, jak było to lakierowane. Ogólnie jak zajrzeliśmy pod garbusa na podnośniku, to w bardzo słabym stanie są tunele grzewcze, więc będą zamontowane nowe. W tym przypadku podłoga była już wymieniana i sądzimy, że nieraz była wymieniana. Ogólnie samochód od spodu jest bardzo poklejony, ma sporo dziur, już przeróbek tak naprawdę, więc zamawiamy od razu płaty podłogowe, oczywiście w wersji w klasie jakościowej A. Tutaj są płaty, były wcześniej wymieniane i z tego co widzimy, była to wersja jakościowa płatów B, czyli po prostu były wykonane gorzej. Te wszystkie przetłoczenia były jednak troszeczkę inne oraz najważniejsze, grubość blachy była cieńsza. Zobaczcie, zdemontowaliśmy tutaj elementy wnętrza, zdemontowaliśmy tą paskudną konsolę centralną. No, takie rzeczy jak tutaj mieszek czy nawet, nawet osłona, no jest to osłona po prostu z przegubu. Ktoś założył, więc to jeszcze tymczasowo zostaje, ale będzie trzeba zakupić te elementy, więc już poszukujemy tych elementów. Deska rozdzielcza w tym przypadku jest wszystko tutaj oryginalne. Oczywiście nie powinno być tego napisu. Uzupełnimy o brakujące elementy. Yy, bodajże po osiemdziesiątym trzecim roku była właśnie zamontowana już kontrolka tutaj ostrzegawcza układu hamulco-, hamulcowego. Szyba standardowo do wymiany. Poszukujemy już też oryginalnej kierownicy. O! I złożył się fotel, więc fotele ogólnie były kiepsko zamontowane. Teraz zajrzyjmy tutaj z tyłu. Tutaj jest potężna korozja. Tu już jest dużo przewodów, ró-, różnego rodzaju złączki, mocowania. Więc tu jeszcze jakieś kable pocięte. Pas widać jak mocno skorodowany. Aż ten plastik po prostu, metal tak skorodował, że plastik, który jest oryginalnie zgrzany, po prostu się najzwyklej rozpadł. Więc tutaj mamy akumulator, jest tutaj numer. Sprawdzaliśmy również tutaj przez tą rewizję, czy nic tam z tym numerem się nie działo, czy wszystko jest poprawne. Zaraz sobie otworzymy tamte drzwi i spojrzymy na drugą stronę, ponieważ z tamtej strony klamka przestała działać. Więc przejdźmy na drugą stronę.
Usprawniliśmy hamulce, ponieważ bardzo ciężko samochód było przepchać. E, oczywiście tutaj odpada to wytłumienie. Możemy zobaczyć tutaj już płaty podłogowe, już wychodzącą dalej rydzę. Oczywiście wokół akumulatora i pod akumulatorem automatycznie jest ta skorodowana blacha. Co ciekawe, wszędzie tutaj odnajdujemy ten kolor taki, powiedzmy, zielonkawy. Spolerowaliśmy jeszcze troszkę lakieru na dachu i musimy jeszcze zweryfikować, który kolor dokładnie jest oryginalnym, bo tutaj mamy już blachę, tu jest podkład i prawdopodobnie oryginalnym kolorem był tutaj ten biały albo kremowy, a niekoniecznie ten zielony kolor. Samochód był na pewno już kilk-, kilkanaście razy lakierowany, nakładane były te warstwy, ale ten zielony prawdopodobnie był, jak samochód był całkowicie rozebrany wcześniej. Więc wydaje nam się, że jednak ten jest kolor, ten jaśniutki, kremowy albo biały. Musimy po prostu zweryfikować, zobaczyć w dokumentacji w tym roczniku, jakie występowały kolory dokładne, jakie były oznaczenia, jak wyglądały i wtedy będziemy mogli dokładnie określić, która wersja tutaj lakieru jest odpowiednia i która, powiedzmy, później zostanie tutaj zastosowana w tym egzemplarzu. Tutaj już są oczywiście fotele z zagłówkami oddzielonymi. Wcześniej występowała wersja z zagłówkami zintegrowanymi, ale jak z racji, że jest to osiemdziesiąty czwarty rok, fotele jak najbardziej są tutaj odpowiednie. Tapicerka materiałowa, plastiki jednak tutaj uszkodzone. Tutaj różnego rodzaju liście, śmieci, korozja tutaj występująca. Więc od spodu Garbus wygląda, powiem Wam, dużo gorzej. Przejdźmy jeszcze do przodu. Tutaj nadal jest uszkodzony, yy, ta jedna sprężyna z lewej strony, więc maska nie trzyma się. Będę sobie podpierał, ale po zdemontowaniu koła i tutaj tych wykładzin, zobaczcie, jak potężnie uderzony jest zbiornik paliwa. Więc do, musiała być tu dość mocna kraksa, moś, dość mocne uszkodzenie, że ten zbiornik został tak tutaj uszkodzony, zdeformowany. Zdemontowaliśmy tutaj ten oryginalny tunel, do niego było przymocowane na klej na gorąco takie dwie dmuchawy. Zobaczcie, jaka była dorobiona uszczelka tutaj od góry, po prostu z reklamówki.
Yy, więc ogólnie to po, powyrzucaliśmy te już nieoryginalne elementy, tutaj, które tutaj były zamontowane. I z przodu dość mocna korozja, dziury, praktycznie pod tą warstwą, yy, tymi różnymi masami tak naprawdę jest dziura i sitko. Yy, odpadło, odpadła ta z przodu zaślepka, więc to również będzie do wymiany. Zobaczcie, jak skorodowało ta podkładka. To jest bardzo cieniutka blaszka, pilinka w rękach się łamie. Z drugiej strony również potężna korozja, potężne dziury. Ogólnie bardzo duża liczba szpachli jest na tym aucie, więc tutaj cały ten pas przedni oczywiście będzie również do wymiany. Zobaczymy, co z błotnikami, jak je wstępnie, jak wstępnie usuniemy lakier, w jakim są stanie. Oczywiście do kompletu nowe lampy, zarówno przednie, jak i tylnie, ponieważ przednie są e, różne, zarówno różne ramki mają, jak i różne szkła przykręcone na jakieś tam paskudne wkręty, więc będzie to trzeba również poprawić, zakupić te elementy. Więc działamy dalej nad pracami przy Garbusie. W tym momencie kompletujemy części i podnosimy, rozdzielamy nadwozie od tutaj dolnej części. Więc do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!